Początek był taki, jaki był, jaki zostaliśmy, nie? Wszystko zależy od ludzi. Szczęście moje było, że prezesa Witkowskiego namówiłem na współpracę, które dwadzieścia osiem lat trwa.
dwunastego marca w sali konferencyjnej Parku Naukowo-Technologicznego będziemy chcieli zademonstrować te wszystkie trofea, medale, sukcesy, zdjęcia, które zdobyliśmy przez te trzydzieści lat tej, tej koszykówki żeńskiej w Gdyni.
Ja kiedyś mówiłem prezydentowi, że nasz samochód zatrzymał się pod górą. Jeżeli pojechał do, do przodu, to trzeba było się cofnąć na moment i pojechał do przodu. Efekty są.
Przez te pięćdziesiąt lat on żył na hali sportowej, a nieraz wpadał do domu, żeby <laughs> zmienić koszulę, żeby spotkać się z rodziną, a główne życie, to wiadomo, to była ta koszykówka.
Zobaczymy, co będzie dalej. Jesteśmy na finiszu rozgrywek. Może będziemy w czwartek świętowali coś, ale nie chcę pompować.
Pewien progres jest, ale de facto ten główny progres to jest miejsce medalowe. Jakie będzie, to na pewno jakąś tam odpowiedź przyniesie wtorek w Gorzowie i czwartek w Gdyni.
O tym, jak ważne miejsce w Gdyni ma koszykówka, świadczą wyniki nie tylko zespołów seniorskich, ale przede wszystkim dzieci i młodzieży. Tylko w zeszłym sezonie trzy medale koszykarek G T K, medal Gdyńskiej Akademii Koszykówki wśród chłopców pokazują, że wszystko idzie w dobrym kierunku.
Dla nas ważna jest piramida. Dla nas jest ważne to, żeby ta młodzież w wieku tych ośmiu, dziesięciu lat, zaczynając swoje przygody sportowe, właśnie miała to wychowanie przez sport.
Już w środę na hali gier Gdyńskiego Centrum Sportu odbędą się finały Mistrzostw Polski U dziewiętnaście mężczyzn, w której wystąpią dwie gdyńskie drużyny: Gdyńska Akademia Koszykówki oraz Flota Gdynia. Zapraszamy wszystkich, turniej potrwa aż do niedzieli.